Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na kolejny ważny temat, który myślę, że no, wielu z Was interesuje, dotyczące bezpośrednio hodowli, natomiast skupimy się dzisiaj już na kurkach starszych, to znaczy takich kurach powyżej roku. Powiem Wam, dlaczego takich kur nie kupować, o czym już mówiłem ostatnio w odcinku, natomiast powiem Wam, na co zwracać uwagę, jeżeli ewentualnie byście chcieli się na takie kury zdecydować, więc zapraszam do oglądania, no i oczywiście jeżeli jakieś pytanka tutaj byście do mnie mieli, to śmiało pytajcie, zadawajcie, na wszystko postaram się Wam odpowiedzieć. Więc po kolei, moi drodzy, jeżeli chodzi o kurki powyżej roku, dlaczego ja odradzam? No tak jak wiecie, w pierwszej kolejności chodzi oczywiście o zdrowotność. Najczęściej kury, które mają powyżej roku czasu i były zamykane w klatkach, były w dużych kurnikach, mają dużo mniejszą odporność, więc wykupując takie kury będziecie musieli długo czekać, aż ta kura się przyzwyczai po pierwsze do warunków, a po drugie istnieje ryzyko takie, że może się w ogóle do tych warunków nie przyzwyczaić, o czym mało ludzi mówi, więc warto też o tym wiedzieć. Kura, którą kupujecie w młodym wieku i ona się adoptuje do środowiska, po tygodniu, dwóch, trzech już jest w stanie normalnie funkcjonować, łapie tą odporność jako kura młoda i potem jako kura dorosła normalnie funkcjonuje. Natomiast jeżeli kupujemy kurę roczną albo jeszcze starszą, nie wiemy do końca, słuchajcie, w jakich warunkach była trzymana, może okazać się, że po prostu ta kurka nam padnie albo nigdy nie przyzwyczai się właśnie do tych lepszych warunków, nigdy nie poczuje, powiedzmy, tej wolności, tak jak te kury, które są od młodej kury. I tutaj nie mówię o kurkach, które mają dziesięć, osiem czy dwa tygodnie, tylko o kurach, które mają szesnaście, osiemnaście tygodni. Dużo lepiej jest kupić taką kurę, słuchajcie, niż kurkę, która ma rok czy więcej. Drugi oczywiście aspekt jest taki, że bardzo trudno jest rozróżnić kurę roczną od kury pięcioletniej, a wierzcie mi, że na przykład w przypadku nieśności jest to bardzo duża różnica. Średnio oczywiście do pierwszego roku kura niesie się najlepiej. Jeżeli chodzi o drugi rok, niesie się delikatnie gorzej, ale też dobrze. Natomiast trzeci, czwarty, piąty, jeżeli byśmy patrzyli na opłacalność hodowli, to się w ogóle to praktycznie nie kalkuluje. Więc jeżeli chcecie kupić tak kurki po prostu, żeby spróbować, zobaczyć, rozpocząć sobie taką przygodę, to jak najbardziej można. Natomiast ja bym polecał kupować mimo wszystko kury młode. Kolejny problem jest taki, że to już mogą być kury chore. Kury młode raczej się trochę inaczej jeszcze traktuje bez względu na to, w jakich warunkach są trzymane, niż kurki roczne, dwuletnie, ponieważ te kury bardzo często właśnie, tak jak już mówiłem, są skupywane dużo taniej i są wtedy chore i później są dalej sprzedawane jako kury chore. Natomiast w przypadku młodego drobiu jest trochę mniejsze ryzyko. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o zakup takich kur, słuchajcie, dużo łatwiej, nawet jeżeli jesteście amatorami i na kurach się nie znacie, nie wiecie, na co zwracać uwagę przy wyborze drobiu, a wierzcie mi, że większość ludzi nie wie, to mając kurę młodą i mając do wyboru kurę młodą, a kurę starszą, dużo łatwiej będzie wam po prostu te kurki rozróżnić.
Czy ta kura jest chora, czy ta kura jest stara, czy jest młoda, jakiej jest rasy i tak dalej. Patrzymy na grzebień, patrzymy na skoki, na pióra, na zachowanie i tak dalej, ale wierzcie mi, że dużo łatwiej jest to zrobić u kury młodej niż u kury, która ma rok, dwa, trzy i więcej, ponieważ ta kura bardzo często, słuchajcie, już jest wyeksploatowana, a rozróżnić kurę dwuletnią od kury pięcioletniej jest bardzo trudno. Oczywiście nie mówię tu o tym, kiedy kura pięcioletnia jest jakaś bardzo chora, no bo wtedy jest łatwiej, natomiast w większości przypadków będzie to po prostu trudne, więc jeżeli ktoś wam sprzedaje nawet kury roczne, to nie łudźcie się, bo czasami to mogą być kury trzyletnie i też wy nie zauważycie różnicy. Ktoś powie, no później, że te kury mi się słabo niosą. Okej, no ale to jest kura roczna, a nie kura taka młoda, więc normalne, że się będzie słabiej nieść, a może się okazać, że kupiliście kurę, która miała trzy lata. Także ja bym odradzał. Wiem, że część handlarzy tutaj raczej nie poprze tego odcinka, natomiast prośba do was, do osób świadomych, które no, kupują kury, które styknęły się z jakimś problemem, który się mógł pojawić w hodowli albo słyszę, słyszały o tym. Warto jest, moi drodzy, naprawdę informować ludzi, żeby po prostu no, nie utopić jakichś tam zarobionych pieniędzy, tak się tak zdaje, ale teraz zapłaćmy czterdzieści złotych za kury, kupmy dziesięć tylko kur, to mamy czterysta złotych, no to są, wiecie, niby może żadne pieniądze dla kogoś, ale z drugiej strony lepiej mieć niż nie mieć. Także warto informować, warto o tym rozmawiać i mówić. Kolejna rzecz istotna, jeżeli chodzi o drób. Moi drodzy, dotyczy to nie tylko kur ozdobnych, dotyczy to nie tylko kur niosek, ale również kur brojlerów, także wszystkich. Ja staram się głównie odnosić, bo też mnie pytaliście, dlaczego tylko mówię o tych kurach nioskach. No ponieważ one są po pierwsze najbardziej popularne, po drugie kanał najbardziej się skupia właśnie na jajkach, no a jeżeli na jajkach, no to raczej skupiamy się na kurach nioskach. No i oczywiście staram się Wam dostarczyć tej potrzebnej wiedzy. Natomiast te odcinki, o których mówię, jak hodować kury, jak się nimi zajmować, dotyczą też innych rodzajów kur, także możecie też spokojnie je stosować, jeżeli macie inne kury w hodowli. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi, kurde, słuchajcie, o kury roczne, dwuletnie i trzyletnie. Tak sobie teraz zażartowałem ze względu na to, że przypomniała mi się dość ciekawa sytuacja z jedną panią, która właśnie opowiadała mi historię, jak kupowała, słuchajcie, kury właśnie w wieku tam dwudziestu paru tygodni. Ktoś się zadeklarował, potem okazało się, że to były kury roczne, dwuletnie, a nawet miały niektóre trzy lata. Ona nie wiedziała, bo też trudno jest dojść, nawet czasami nie jesteśmy w stanie dojść, ile ta kura, słuchajcie, naprawdę ma finalnie, ale mniej więcej można zakładać jakiś tam wiek tej kury. Także warto jest, moi drodzy, naprawdę wnikliwie to śledzić, wnikliwie to sprawdzać, żeby nie dać się oszukać, a wierzcie mi, że na rynku, zresztą myślę, że część z Was wie, jeżeli kury kupuje, jest naprawdę bardzo dużo oszustw. Naprawdę wiele ludzi oszukuje, ponieważ to jest łatwy pieniądz, łatwiej, słuchajcie, kupują, od razu sprzedają i potem się okazuje, że naprawdę mają z tego niebagatela duże pieniądze, więc im się to opłaca, nie muszą sobie robić żadnych relacji z klientem, po prostu Kupują gdzieś tam, później sprzedają, kupują za trzydzieści, sprzedają za pięćdziesiąt czy czterdzieści parę, deklarują się, że te kury są z ich hodowli. Dlatego też ważne jest, słuchajcie, i dużo lepiej zapłacić trochę więcej, ale kupić u kogoś, kto faktycznie ma tą hodowlę, albo chociaż się trochę na tych kurach zna, niż u osoby, która nie ma o tym zielonego pojęcia. Dlatego ja wam mówiłem, że przy zakupie kur warto też zapytać tego człowieka o cokolwiek związanego z drobiem, czy on w ogóle ma jakąkolwiek wiedzę, czy on cokolwiek jest wam w stanie powiedzieć. Kolejna rzecz, już tak na koniec, słuchajcie, bardzo ważna, dlaczego ja polecam kupować kury między powiedzmy tym szesnastym a dwudziestym tygodniem, a nie starsze, ponieważ dużo łatwiej wam wtedy wyliczyć opłacalność, dużo łatwiej wam wtedy obserwować, czy ta kura na coś choruje, czy nie choruje, czy można zaobserwować jakieś zmiany w ogóle u tego drobiu, czy jakieś objawy się pojawiają, a u kury starszej będzie to dużo trudniejsze. No i na pewno na start też jest łatwiej. Można potraktować to jako plus, ale niekoniecznie, jeżeli chodzi o pokarm, też mniej trochę pokarmu będzie pobierać, ponieważ ta kura jeszcze tak nie urosła. No i też powinna, tak czysto teoretycznie, bo wiadomo, nie zawsze tak jest, ale lepiej ten pokarm pobierać, więc też te wszystkie witaminy, minerały i tak dalej, no mniej będzie jej potrzeba pokarmu, żeby to wszystko zaspokoić, niż w przypadku jakichś tam kurek starszych, które już tego pokarmu tak nie przyswajają. Także na dzisiaj tyle, mam nadzieję, że pomogłem, tutaj rozwiałem wszelkie wasze wątpliwości. Osoby na pewno niektóre nie są zadowolone, szczególnie osoby, które no, sprzedają, handlują takimi kurami, no ale słuchajcie, no ja nie po to tworzyłem ten kanał, żeby ludzi oszukiwać, tylko żeby mówić jak jest. No i dlatego właśnie teraz mówię jak jest, a jest tak, że no lepiej takich kurek nie kupować, chyba że naprawdę chcecie, macie taką ochotę, to możecie to zrobić, natomiast moje zdanie w tym temacie jest takie, już znacie, żeby takich kur po prostu nie kupować. Na dzisiaj tyle, furtkę otworzyłem, kurki sobie mogą też niektóre wyjść. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Prośba oczywiście ogromna, łapeczkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, moi drodzy, trzymajcie się. Cześć.